Cześć u Niebieskiej na kanale. No, jestem w lesie na małym spacerze. Hmm, zarobiłam dzisiaj trochę. Podniosło to na duchu. Tak, no wszystko, co jest negatywne, zawsze tak ciągnie do ziemi. A to nie znaczy, że człowiek stoi mocno na ziemi, bo ciągnie do ziemi, wręcz przeciwnie. Lepiej fruwać niż leżeć. Podniosłam się. Nawet patrzę na moje powieki. Jakby i skórka nad nimi też się uniosła. No. Bo jeszcze do niedawna miałam pięknie powieki, bo nie miałam powodu, żeby być w jakiejś negatywnej energii. No sama na przykład nie doprowadzam się do tego. Staram się żyć optymistycznie i nie dopuszczać do siebie nega-, oła, negatywnych emocji w ogóle. Ale możesz nie dopuszczać, ale mogą i tak się do ciebie przyczepiać, bo to zależy też od miejsca, sytuacji, ludzi, z którymi obcujesz, gdzie się znajdujesz. No dzisiaj widzę, że się skóra trochę ściąga. Tak, miałam bardzo, takie miałam bardzo obwisłe. Dzięki Bogu, że tam było tłuszcz, to przynajmniej nie zakrywały mi jak firanki oczu. Ale ciężkie były, były. Ech, ciężko było patrzeć, jak, jak otwierałam oczy. No i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym miałam zrobioną taką korektę, taki, jak to mówią, lifting powiek. No i później starałam się, żeby te moje powieki zawsze tak pięknie wyglądały. No i pięknie <laughs> wyglądają, dopóki się nie wprowadziłam tu na Nordsjælland, do Gribskov komunę, między jakichś bogaczy snobów narzekających, jeszcze stary szpital jest wokoło, jeszcze cmentarz z kościołem. No nic, piękna sceneria. Akurat dla mnie. Ja wolę jednak wiejskie pola, przestrzeń taką, gdzie ludzie są, mieszkają od siebie minimum sto metrów. W Islandii to jest nawet już sto kilometrów może być. Dom i nikogo wokół. wokół. A jak fajnie. Widziałam takie domostwa, jak jechałam z Reykjaviku, z Keflaviku na prom. Takie pojedyncze gdzieniegdzie domy. Ale tutaj, no tu jest tłok. Można powiedzieć, jestem w tłoku.